Hejka, <clears throat> dzisiaj z głosem i w ogóle wszystko ok, tylko znaczy nie wiem, czy mi się będzie znowu zacinać, także wypróbuję. Hmm, na przykład, nie wiem, przebiorę się. No dobra, to będę zatrzymywać. Okej, już jest, teraz się jakoś ubiorę, nie wiem. Może w stylu... Chociaż niedawno się przebrałam, ale... <clears throat> Ale wolę się jeszcze raz przebrać, jeżeli mi się to nie zatnie. Nie, dobra, wiecie co? Przerzucę się szybko na Slither i io i... No i w ogóle. Okej, jest Slither io. To na przykład Kaśka. Co? Kaka? Nie, chcę być Kaśka. Kaska. O, Kaska, oka. Dobra, będę Kaszką. Kaszką, Kaszką. Okej. Lepsza w tym jestem na telefonie, ale... Okej. No, idź tu. No, idź. No, gdzie ty? Gdzie ty? Czy no? Nawet nie wiedziałam. Nie no. To jest jakieś dziwne. No. To jest po prostu... Nie wiem.
A o kim myślałeś, jak to pisałeś? Tak. Eee, już my cię znamy, coś tu się kroi. <laughs> Nie, Simon! Zawsze, zawsze ucieka. Pogniewam się. Jaki zły.
Lol, naprawdę, lol, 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 lol. To jest po prostu... Nie wiem.
Co jest trudne? Dla ciebie to ekstra. Nie pierwszy raz zaskakujesz dziewczynę. Ale jeśli się boisz, nic nie poradzę.
Dobra.
Jesteś gotowy?
Nie mam pojęcia. Obejrzymy sobie filmik Ady może, nie wiem. Okej, to w takim razie e, Ada, skąd wpisujemy?
Jesteśmy coraz bliżej Solberga.
No nie są. A dobra. Może Simsy, o tak. Sims cztery. I zrobimy z Alfonsą. Znaczy, nie wiem. Alfonsa jest po prostu najlepsza.
Oj, co znowu ty? Po co tak jeździsz? Przepraszam, że nie patrzyłam.
Spójrzcie.
Naprawdę. Przepraszam. Nie, jasne, ty nigdy nie
Siemano, z tej strony Alfonsa, co nie? I dzisiaj będziemy grać w Simsy, tak jak też Anna mówiła, że siostry będą grały w Simsy i tak siostry będą grały w Simsy. I ja nie wiem, co to się robi, ale będziemy robi- grać razem. I tutaj widzę, że to jest chyba nasz dom. Tak, to jest nasz dom. Ja się trochę ściszę, ponieważ mi uszy wybuchają, co nie? I będziemy sobie grać. I ja w sumie nie wiem, co tu się robi, już to chyba mówiłam, tak mi się zdaje. Ale ja nie wiem, więc będziemy dzisiaj grać i ogólnie dawno mnie tutaj nie było, więc witam, pfu, witam was wszystkich, wszystkich fanów Alfonsy na tych Simsach, ponieważ to będzie najlepszy odcinek sióstr, jaki kiedykolwiek widzieliście na tym kanale. Więc, yy, więc będzie... Jaka muzyka! Ja cię proszę. Mikrofon mi zasłania monitor, ale będzie dobrze.
Dobra, nie, chyba wolicie M S P, mi się tak wydaje.
Yy, co tu się robi się? Yy, tutaj ktoś... Ja, ja kiedyś grałam w Simsa, ale w sumie nie pamiętam.
Ale Simsy też niedługo będę nagrywać, nie wiem jeszcze kiedy, ale będę.
Muszę lecieć.
Hmm. Może Ariana Grande? Nie, dobra. Dobra, muszę być cool tubers.
Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku z Movie Star Planet. Tak, witam was ponownie w tej cudownej grze. Jak widzicie, mam okulary, ponieważ tak strasznie mnie o to prosicie, żebym była w okularach, więc spełniłam waszą prośbę, oto jestem w okularach. Dobrze, więc tak jak widzicie, znowu powracamy, powracamy do Movie Star Planet. I tak jak mnie informowaliście, to skończył mi się V I P, więc przedłużyłam go sobie. I przepraszam was właśnie za to, że w weekend nie pojawiło się Movie Star Planet, ale nie chciałam nagrywać bez V I P-a. A V I P-a dostałam dopiero w poniedziałek, więc tak oto teraz jesteśmy. Mamy V I P-a na trzy miesiące, mamy dodatkowe sto czterdzieści diamentów i mamy dwieście dwadzieścia tysięcy pieniążków. Dobrze, mi się to podoba, ta opcja, ok.
Król i królowa zepchnęli się swój tron.
E, możemy otworzyć skarbonkę, więc w sumie mało w niej jest, ale weźmy to, co jest.
Fajne rzucenie postawię, ale musisz pamiętać, że w tym konkursie nie ocenia się tego, jak złożona jest choreografia.
A, no i mamy koło fortuny, tak więc wylosujmy sobie wszystkie potrzebne rzeczy.
Musisz nauczyć się kontrolować minę i nie do końca ci to wychodzi, bo to jest bardzo trudne.
E, ja ogólnie mam dosyć, <laughs> powiedzmy, dobry humor, ponieważ właśnie wracam z kina, bo nagrywam wam to e, w Dzień Kobiet. <gasps> Ruszyłam mikrofon, przepraszam. <laughs> Wiecie, są lagi w ogóle, chociaż e, o tej godzinie sprawdzałam i naprawdę jest dobra prędkość internetu, więc nie ma, nie ma problemu jeszcze, więc e, wy jeszcze siedzicie w szkole, <laughs> więc e, może dlatego jest e, lepszy ten internet i tutaj nic się złego nie dzieje. Wujek dzwoni z życzeniami, muszę odebrać. Dzień Kobiety dzisiaj jest. <gasps> Zobaczymy.
Nie, dobra. Y, tak w ogóle to y, ja bym poprosiła, że niektórzy, no, żebyście mi usuwali się ze znajomych, jak nie macie jeszcze dziesiątego levela, ponieważ y, mi to spowoduje dużo lagów, spam, y, no i właśnie dlatego nie mogę, no, też nagrywać. A jak będziecie mieć znowu, jak będziecie mieć już dziesiąty level, to ja, no to ja oczywiście możecie mnie zaprosić, to ja was przyjmę. Od dziesiątego levela przyjmuję. Teraz jeszcze nie, ale niedługo będę V I P-em, więc będę przyjmować. Yy, więc naprawdę mam nadzieję, że usuniecie się. A ja, bo ja też będę usuwać i ogólnie to i tak się z tym nie, nie ominie was to, więc ja bym chciała, żeby wy też się trochę usunęli. Także nie chodzi mi o to, że po prostu nie chcę was znajomych, tylko, tylko no mi to spowoduje lagi, spam mi to powoduje i w ogóle, no przepraszam. Ale na dzisiaj już kończę, bo muszę jeszcze zobaczyć konkursy i w ogóle ten, ten na V I P a, a mówiłam już, że nie wiem, na V I P a konkurs? No bo będzie ten konkurs na V I P a i trzeba zrobić artbook z, z nazwą o nazwie Gwiazda YouTube. Tak jak mam login, yy, już wam mówię. Yy, chwila, może trochę podwyższę. Gwiazda YouTube. Taki ma być właśnie, o, taki ma być właśnie, yy, właśnie taki ma być, no ten yy, artbook i ogólnie yy, jak chcecie, to mi od razu podawajcie, yy, mówcie mi od razu, czy zrobiliście i w ogóle. Yy, a za to będzie nagroda V I P na trzy miesiące, trzy pierwsze osoby dostaną go. Yy, Trzeba zrobić artbooka o moim kanale, o nazwie, jaką wam pokazałam. I to będzie, no, yy, fajne, myślę, że to się opłaca i w ogóle. Ale ja teraz kończę, bo już, no, limit czasu, który chciałam nagrywać, już przekroczyłam prawie. Więc bye i do zobaczenia w następnym odcinku.